Dzień dobry, z tej strony Polski Sklep U Haliny i Janusza, sto jedenaście Central Road. E, witam Was serdecznie. E, chcieliśmy podzielić się z Państwem e, informacją, iż e, asortyment wielkanocny już jest e, dostępny. Palmy, e, barwniki, ciasteczka, serwetki, ozdoby e, i mini em, upominki dla dzieci, jak i biała kiełbasa, białe jajka, e, jak i cała reszta, która jest panu, Państwu potrzebna do świąt wielkanocnych. Także serdecznie zapraszamy. Dziękuję.
Dziękuję.